Moi drodzy, bardzo miło powitać Was w drugiej części filmu. Przypuszczam, że ze względu na długość poszczególnych sekwencji będzie konieczne podzielenie go znowu na dwie albo na trzy części, ale jakoś sobie poradzimy, dopóki mój komputer znowu nie będzie sprawny i będzie można wstawiać dłuższe filmy. Sam początek taki apel albo ogłoszenie. Jak wiecie, pracuję w tej chwili nad moją książką Kurs Magii 5, w której pragnę odpowiedzieć na większość takich Waszych pytań związanych z magią, z nauką magii, z nauką wróżenia czy jasnowidzenia. I dlatego bardzo proszę o Wasze pytania, czyli jeżeli gdzieś jeszcze coś jest niejasne po przeczytaniu kursu 1, 2, 3 i 4, to bardzo proszę po prostu wysłać do mnie taki list i w temacie listu napisać pytania do kursu Magii 5 i postaram się w tej nowej książce dokładnie omówić dany temat, który jeszcze nie został w jakiś sposób wyjaśniony, czy są po prostu jakieś takie niepewności, czy rzeczy, które może wcześniej opisałam zbyt pobieżnie. Dlatego możecie wysyłać te pytania i postaram się jak najszybciej na nie odpowiedzieć i jak najszybciej udostępnić dla Was tą piątą część kursu magii, kursu rytualistyki, czyli wykonanie rytuałów, zaklęć i tym podobne. Moi drodzy, przejdźmy teraz do Waszych pytań. Ja wybrałam kilka tylko pytań i na nie postaram się dzisiaj odpowiedzieć. Zaczniemy może od pierwszego takiego, które jest właściwie najtrudniejsze. Dotyczy jasnowidzenia, a raczej tak, jasnowidzenia, pracy z wahadełkiem czy z jakimś innym narzędziem magicznym i pochodzi ono od Pawła. I najpierw zacytuję całe pytanie, jest to dosyć dłuższy tekst, ale przejdźmy do rzeczy. Witam Panią, piszę do Pani z prośbą o pomoc. Od około 2 miesięcy zajmuję się ujarzmianiem wahadełka. Sztuka ta wychodzi mi nadzwyczaj dobrze ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu i zadowoleniu. Jednak tylko jeśli chodzi o teraźniejszość i przeszłość. W tych dwóch aspektach rzeczywistości dostaję zawsze poprawne odpowiedzi. Mam natomiast problem z trzecią rzeczywistością, czyli z przyszłością. Tutaj prawidłowe odpowiedzi zdarzają się naprawdę rzadko. Stosuję odwrócone karteczki z napisami, aby nie widzieć odpowiedzi i nie sugerować nic z podświadomości. Zadając pytania zawsze podaję datę, godzinę i kraj. Jednak to nic nie daje. Czy byłaby Pani tak uprzejma i podpowiedziała mi, co mogę jeszcze uczynić, aby uzyskać poprawne odpowiedzi wahadełka, jeżeli chodzi o przyszłość? Będę bardzo wdzięczny za odpowiedź. Mój drogi Pawle, a także wszystkie te osoby, które Mają podobny problem, czyli potrafią idealnie odczytać przeszłość, a mają na przykład problem z odczytaniem tej przyszłości, czyli z tą formą jak gdyby jasnowidzenia w przyszłość. Tutaj może być taka przyczyna takiej sytuacji, że te siły pozytywne blokują wizję. Na przykład dlatego, że twoje intencje może są bardzo egoistyczne, czyli chcesz na przykład uzyskać tą zdolność, aby udowodnić sobie czy światu, że potrafisz coś przewidzieć, chwalić się przed innymi osobami, że potrafisz przewidzieć przyszłość. Może te intencje są nieczyste w inny sposób, że chcesz na przykład zerknąć w czyjeś życie bez pozwolenia, czy po prostu zamieszać komuś w jego takich doświadczeniach. To może być jedna przyczyna, czyli intencje są nieczyste lub egoistyczne i wówczas te siły pozytywne po prostu blokują tą zdolność. Może być również coś innego, może być to, że jesteś jeszcze niegotowy, czyli twoje wizje byłyby w pewien sposób niepełne lub w jakiś sposób źle przekazane dla innych. To również może być taka przyczyna, czyli że należy odczekać, że należy poczekać, aż pewna dojrzałość taka, to nie chodzi o wiek, bo są osoby, które mają kilkanaście lat i mają większą dojrzałość niż osoby, które mają kilkadziesiąt. Tutaj chodzi o taką dojrzałość, aby uzyskać ten dar. Może być również to, że są podświadomie jakieś lęki. Pamiętacie, mówiłam o tym chyba w ostatnim filmie o niebezpieczeństwach tarota, czyli podświadomy lęk, że jednak on nie jest świadomy, on jest podświadomy, on jest wewnątrz, że jednak coś mogę zobaczyć, czego nie chcę zobaczyć lub w jakiś sposób takie obawy, strach. Co zrobić? Przede wszystkim odczekać, przede wszystkim komunikować się z tymi siłami pozytywnymi i prosić je o pomoc, o wsparcie, o uzyskanie tych wizji. I na pewno te wizje zostaną ujawnione, bo jeżeli już mamy ten dar w formie odczytywania przeszłości, to do odczytywania przyszłości jest po prostu już taki malutki krok. Czyli nic na siłę, nic nie próbujemy wymusić, bo wówczas wchodzą w grę te istoty demoniczne i one mogą po prostu w jakiś sposób, kusząc nas, mogą w jakiś sposób coś nam obiecać, coś nam chcieć, w jakiś sposób po prostu zamieszać w życiu. Czyli odczekać, rozmawiać z istotami światła, prosić na przykład anioła stróża o pomoc w uzyskaniu tej zdolności i nic nie wymuszać. Po prostu na spokojnie przygotować się i ten moment na pewno kiedyś nastąpi. To nawet szybciej niż czasami przypuszczamy. Drugie pytanie, moi drodzy, dotyczy znowu jasnowidzenia, odczytywania kart. Zaraz je tylko znajdę tutaj. To jest pytanie od Marty. Dzień dobry, mam pytanie. Czy umiejętność wróżenia z tarota można odziedziczyć? Chodzi mi oczywiście o predyspozycję, bo wiadomo, że znaczenia kart każdy może się nauczyć, ale nie każdy umie odczytać je poprawnie. Moja kochana Marto, jest wiele osób, które dziedziczą zdolność jasnowidzenia, tak, tą zdolność wizji, otrzymania wizji. To jest możliwe, aby taką zdolność odziedziczyć. Jest również możliwe, aby po prostu aktywować ją, czyli nauczyć się, może to jest złe sformułowanie, bo uczenie się to nie chodzi o to, żeby tylko siedzieć z książkami i wkuwać coś. Jak to się mówi, o zakuj, zdaj i zapomnij. <laughs> Tylko chodzi o to, żeby to po prostu w sobie rozwinąć. Jest taka również możliwość, że nawet ktoś, kto pochodzi z rodziny, gdzie nie ma takich zdolności, może takie zdolności w sobie rozwinąć. Jeżeli chodzi znowu o interpretację kart, to tutaj nic nie należy interpretować, bo to jest takie sformułowanie, które często spotykamy w świecie ezoterycznym, aby zinterpretować karty tarota. Moi drodzy, tutaj nic interpretujemy, tylko odczytujemy. Nic nie wymyślamy, <laughs> czyli nie myślimy tym naszym rozumem, tylko po prostu odczytujemy wizję. Kolejne pytanie. Mam nadzieję, że ten wiatr nam nie będzie przeszkadzał i będzie cokolwiek słychać. Pytanie od Marty. Sama zaczęłam wróżyć. Okazało się, że w wypadku kilku osób nie pomyliłam się w niczym. Jednej osobie wywróżyłam podwyżkę w pracy i dostała ją. Jednej, że rozwiedzie się z mężem i też się sprawdziło. Mam 18 lat i nie powiem, że taka sprawdzalność z lekka mnie przeraża. Jestem zainteresowana okultyzmem, a szczególną sympatią darzę Wicca. Więc czy to możliwe, że jeżeli ja i moje karty dobrze się rozumiemy, to oznacza, że mam zadatki na czarownicę? Moi drodzy, czarowanie a jasnowidzenie to troszeczkę dwie takie różne rzeczy. Czarownice zazwyczaj zajmują się rytuałami, ziołolecznictwem, takim wykorzystaniem tych sił, jak je nazwać, nadprzyrodzonych czy szczególnych, aby coś osiągnąć, czyli są bardziej związane z magią. Natomiast wróżenie, moim skromnym zdaniem, jest bardziej związane z wizjami, z jasnowidzeniem, z odczytaniem czegoś. Dlatego to, że umiemy dobrze odczytać karty, że mamy ten dar jasnowidzenia, nie jest równoznaczny z tym, żeby być czarownicą w znaczeniu na przykład Wicca, czy w znaczeniu takim typowym rytualistyki. Tutaj jest to troszeczkę są dwie różne zdolności. I druga jeszcze taka rzecz, która wynika z tego listu i na którą warto zwrócić uwagę.
Marta pisze, że troszeczkę jak gdyby podświadomie obawia się tego, co się wydarzyło, czyli tego, że jest w stanie coś odczytać. Tutaj jest taki podświadomy strach. Troszeczkę mnie to przeraża, że odczytałam w ten sposób i było to poprawne. To jest takie troszeczkę niebezpieczeństwo przy wróżeniu, że jeżeli my się obawiamy tego, że odczytamy coś poprawnie, to w grę wchodzi strach istoty demonicznej, czyli to, co negatywne. A jeżeli my się czegoś boimy, obawiamy i te energie są w nas aktywowane, to podświadoma taka niepewność, jak gdyby takie coś może nas w pewien sposób sprowokować do tego, może to jest złe sformułowanie, może nas po prostu odwieść od tych właściwych wizji i pojawią się wizje, które są taką mieszanką pomiędzy wizją a wpływem istoty takiej demonicznej. Dlatego nie należy się bać tego, że widzimy przyszłość. Jeżeli mamy takie obawy, to należy się nimi zająć i nad tym popracować i je usunąć, ponieważ gdy taka obawa się pojawia, to w grę wchodzą te siły takie negatywne. No i niestety to może doprowadzić do fałszywych wizji, to może doprowadzić do różnych takich innych zawirowań negatywnych, energetycznych. Moi drodzy, oczywiście jeżeli są jakiekolwiek pytania, coś przedstawiam zbyt szybko, bardzo proszę w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Ostatnie pytanie dzisiaj. Tych pytań już jest cała lista i będą poruszone właśnie w kursie Magii 5. Te również w taki troszeczkę szerszy sposób, bardziej taki wyjaśniający. Tu jest takie pytanie, które dotyczy kolorów.